Długo to trwało.
To błyskotka z megaskopu Shini.
Podmieniłem diamenty. Ten w megaskopie miał skazę, niewielką, ale wystarczającą, by wypaczyć teleport. Cesarscy teoretycy magii zapewnili, że efekt będzie spektakularny.
Był.
Dobrze, gdyby przeżyła, mogłaby tylko cierpieć więcej i dłużej. A swoją naiwnością i pychą bardzo mi pomogła. Bez niej nic bym nie wskórał.
Zapewne. Jesteś gotów odkryć kartę?
Każdej grze prędzej czy później przychodzi taki czas. Lubię ten moment. Ale najpierw wódki.
Piję tylko z przyjaciółmi.
A ze starymi znajomymi? Hmm? Odzyskałeś pamięć?
Nie całkiem.
Pamiętasz, jak się spotkaliśmy?
Uratowałem ci życie. Ładnie mi się odpłaciłeś.
Jak mógłbym odpłacić się lepiej? Zająłem się twoją kobietą, Yennefer. Ja nie rozumiem, co w niej widziałeś, ale jak mawiają, de gustibus non est disputandum.
Przesilenie zimowe 1270. Midinvern. Noc magii. Leto nie kłamał. Gon się zatrzymał. Pod drzewem wisielców upiorni jeźdźcy dokonywali selekcji porwanych. Wśród nich była Yennefer. Nie da się zabić upiora. Można go co najwyżej przegnać. Wie to każdy wiedźmin. A jednak jeźdźcy padali pod ciosami wiedźmińskich kling. Spod trupich pancerzy lała się czerwona jucha. Nie mieliśmy szans zabić wszystkich. Było ich zwyczajnie za dużo. Patowa sytuacja.
Był inny niż wszystkie elfy. Nie miał wstydu w spojrzeniu. Nigdy nie cierpiał prześladowań. Nie przeżył pogromów. Ludzie nie zabrali mu ziemi. Ten elf nie mógł pochodzić z tego świata. Był najeźdźcą. Dobiliśmy targu. Moja dusza w zamian za duszę Yennefer. Zgodził się, bez wahania.
Chłopie, Geralt, zdaje się, że na chwilę odpłynąłeś.
Wspomnienia wróciły. Pamiętam drzewo wisielców i dziki gon. Zabrali mnie w zamian za Yennefer.
W takim razie pora odkryć karty. Chyba że ścigałeś mnie tylko po to, żeby zabić.
Kończmy to. Mam dość rozmów.
Walczymy?
Zostało jeszcze trochę wódki?
Po łyku. Trzymaj. Wojska cesarskie pewnie właśnie forsują Jarugę. Północ jest skończona, pora się wybrać na południe. Tam czeka mnie dobre życie.
Jesteś głupcem, Leto. Ani ty, ani twój cesarz nie wzięliście pod uwagę jednej rzeczy. Niedola zbliża ludzi. Być może dzięki wam już wkrótce północ będzie bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek. Ale to już nie moja sprawa.
Nie jestem twoim wrogiem, nigdy nim nie byłem. Jeśli mi pozwolisz, odejdę i nigdy więcej mnie nie spotkasz. Jeśli zmusisz mnie do walki, zabiję cię.
Walczymy. Gotów?
Bardziej nie będę. Jak to jest być martwym?
Walcz, mówię!
Nieźle kąsasz, wilku!
Staram się!
A, widzę, że jestem lepszy.
No, jasne!
Chyba zaczynasz się męczyć.
Nie chcę cię zabijać!
A ja ciebie owszem!
Daleko ci do mnie!
Daleko! Nie jestem królobójcą!
Dość tej zabawy! Żegnaj, Geralt!